Hejo, hejo, z tej strony Gingerova, a na waszych ekranach Selena i wyzwanie księżycowe. Witam was bardzo serdecznie w trzecim odcinku tej serii. W poprzednim odcinku na sam koniec udało nam się adoptować drugą córeczkę, więc mamy już maksymalną dozwoloną ilość małych dzieci w naszej chatce. Teraz trzeba je oczywiście wychować, trzeba dbać o rozwijanie ich umiejętności. Dodatkowo musimy nadal zarabiać simoleony, potrzebujemy ich naprawdę bardzo dużo, więc przechodzimy od razu do odcinka. No i znowu zaczynamy w momencie, w którym skończyliśmy poprzedni odcinek. Jak widzicie, mała Kiara jest już po metamorfozie i tak teraz wygląda. No i w poprzednim odcinku zapomniałam wam pokazać jej cechę, więc już to nadrabiam. Zobaczcie sobie, nasza Kiara jest rezolutna, czyli dokładnie tak samo jak Bellatrix. No i niestety nie mamy dla niej łóżeczka. Zobaczcie, miejsce na łóżeczko jest puste. Dodatkowo nasz budżet jest naprawdę bardzo skromny, więc koniecznie musimy się tym zaraz zająć. Ale zanim to zrobimy, to chciałam Wam jeszcze przypomnieć o mojej stronie internetowej, a dokładnie o podstronie poświęconej Selenie. Zaglądajcie tam, bo znajdziecie tam nie tylko zasady wyzwania, ale też portrety każdej z córek. Więc jeśli chcecie im się przyjrzeć dokładnie z bliska, to zapraszam Was właśnie na stronę. No to co, zaczynamy sobie grę i tak, jak się czują nasze córeczki? No Kiara ma się bardzo dobrze, Bellatrix musi iść spać, więc tak, ty sobie pójdź właśnie spać do łóżeczka. Ty może zaczniesz się tutaj bawić, może właśnie poukładaj sobie klocki. Selena, pamiętaj, że ty nie możesz iść spać. I może na początku tak, sprzątniesz sobie talerzyk, bo tutaj, no właśnie, tutaj jest talerzyk i tutaj jeszcze masz talerzyk do sprzątnięcia. I kiedy już to zrobisz, to mogłabyś się zająć naszymi robakami, dlatego że widziałam, że one są głodne, tak? Są głodne, więc trzeba je nakarmić. I tak, kiedy już to zrobisz wszystko, to może zajęłabyś się chociaż troszeczkę sobą, co? No, mogłabyś się wykąpać, mogłabyś pójść do łazienki, więc zajmiemy się tym. Ja ci już tutaj ustawię kolejkę, żebyś sobie w spokoju skorzystała, no i też wykąpiesz się. No, także ty, Selena, masz co robić, a my sobie tutaj zobaczymy, jak Kiara bawi się klockami.
No, wygląda na zadowoloną, jest uśmiechnięta i mam nadzieję, że będzie się tak samo dobrze rozwijała i tak samo dobrze będzie jej szło zdobywanie nowych umiejętności jak naszej Belli. Dobrze, Selena, pokaż, jak ty się tam masz, jak sobie radzisz. No, dobrze, już są good, bardzo najedzone, okej. No i tutaj dokładnie tak samo, więc z robakami sobie poradziłaś bardzo dobrze, Selena, mimo że wiem, że cię one troszeczkę odrzucają. No i skoro nasza Selena siedzi sobie w wannie, to wam pokażę, że wybrałam już jej tutaj te nowości, lubię i nie lubię. Jeśli chodzi o jej preferencje, to lubi gotowanie, malowanie i ogrodnictwo. Jeśli chodzi o kolory, to lubi niebieski, żółty i zielony, bo w takich kolorach mamy urządzony nasz dom i chciałam, żeby po prostu dobrze się tutaj czuła. A jeśli chodzi o wystrój, no to wystrój w stylu bohemy, wystrój w stylu gotyckiej farmy i tutaj widzę nastrójnik, że właśnie doskonały smak i że lubi taki wystrój.
Whoa. Ah.
Tam mogliście to zobaczyć, właśnie akurat nam się skończył ten nastrójnik, ale właśnie on dotyczył wystroju naszego domu. Co się tutaj dzieje? Okej, tutaj są przytulaski, bardzo się cieszę.
Garuda Kampol. Lumik Jarl.
Może też, o, widzę, że Bella znowu koszmary.
Wambavoy Yabalala.
No tak, musimy koniecznie zainwestować w lampkę.
Arbany. Sharp Kumiao.
Wiesz co, Selena, może tak.
Oh, yeah, Joseph.
O, tak, znowu przytulaski, słodko, słodko, ale wiesz, musisz zająć się zarabianiem simoleonów, niestety. A co tutaj pan robi? Odwiedził nas Vlad, no fajnie, dobra, ale musimy... Aha, nie możemy, no tak, nie możemy teraz robić obrazów, o kurczę, no faktycznie nie możemy, no bo <laughs> nie mamy nawet na płótno, no tak. No to może w takim razie zobaczymy, czy już mamy zbiory gotowe. Pewnie nie, co? No też nie, tutaj też nic nie możemy zrobić. No to zaczyna nam się robić troszeczkę problem. Może w takim razie rozejrzę się tutaj po okolicy, zobaczę, czy mamy tu jakieś skałki. O właśnie, widzę skałki w okolicy, więc dobrze, chodź Selena. Mamy skałki, mamy żabki, więc na razie spróbujemy się poratować czymś takim. Tutaj mamy też w ogóle pietruszkę, więc też sobie to zbierzemy. Tutaj też widzę skałkę. No dobrze, no będziemy się na razie tak ratować. Nasze dziewczynki tam sobie zajmują się sobą i czują się dobrze. Gdzie idziesz, Kiara? Idziesz robić bałagan, okej, jak chcesz, a ty idziesz sobie po prostu krążyć. No dobrze, tylko że dziewczynki, wiecie, mama jest tam w lesie, ale ma was na oku i uważajcie na siebie. Selena, ty tutaj patrz, patrz tam za nimi, czy wszystko jest w porządku. I tak, zebrałaś, widzę, żabę, zebrałaś mapę skarbu, dobra, to sprzedajemy to wszystko.
Tak, no już mamy, wiecie, już mamy na to, żeby móc zacząć malować obraz. Więc bardzo dobrze, bardzo się cieszę, bo no chwilowo zrobiło się nieciekawie, jeśli chodzi o nasze simoleony. Mamy kolejny jakiś kryształ, 72 simoleony, bardzo dobrze. No i skoro już masz zbierać te plony i to wszystko, to zrób to, Selena. A później, no tak, chciałabym, żebyś zaczęła malować obrazy, ale z drugiej strony widzę, że jesteś głodna i może wypadałoby przygotować coś na śniadanie, więc podasz śniadanie. I może zrobisz właśnie naleśniki. Kiara, gdzie ty jesteś? Ty tutaj chodzisz po krzakach, naprawdę. <laughs> No ładnie. I w ogóle gdzie ty zamierzasz robić ten bałagan, ty mi powiedz? Co w tych krzakach tutaj, naprawdę? Jak my to potem posprzątamy? Tak, to jest właśnie idealne miejsce <laughs> na to, żeby zacząć rozlewać farbę i inne tego typu rzeczy. Tak, Kiara, no naprawdę widzę, że dobrych i ciekawych pomysłów ci nie brakuje. <laughs> No tak. Selena już ci współczuje, jak będziesz musiała to sprzątać, wiesz? No. Bella, jak się czujesz? Bawisz się i jest dobrze, tylko że ty się ciągle nie wyspałaś, no. Już za chwilę skończy ci się ten nastrójnik z koszmaru i będziesz mogła pójść się położyć chociaż na trochę. I co? Selena ma mdłości, no pewnie przez te robaczki, no ale Selena, weź pod uwagę, że to jest dla dobra twojej rodziny. Dzięki temu masz simoleony, masz pieniążki, no i możesz zająć się właśnie swoimi córeczkami, która tutaj się tak pięknie do ciebie, Bella, uśmiechnęła. Myślę, że warto. Myślę, że dla nich warto się poświęcić. Kiara, jak skończysz robić bałagan, to widzę, że będziesz musiała pójść na nocniczek. No tak, dobrze, ale dzięki temu masz przynajmniej drugi poziom umiejętności używania wyobraźni. No, także dobrze. Wybaczamy ci robienie tego bałaganu w krzakach. I zaraz, dziewczynki, będziecie musiały sobie przyjść też na śniadanie. Może Bella, chodź już tutaj. Podejdziesz sobie. Kiara, co? Ty będziesz używać pieluszki. Stwierdziłaś, że nie chcesz nocniczka, będziesz korzystać z pieluszki? <laughs> No dobrze, niech ci będzie w takim razie okej. No, potem się tobą zajmiemy, trzeba cię będzie pewnie wykąpać. Selena, dobrze sobie radzisz, masz czwarty poziom umiejętności gotowania, zaraz będą pyszne naleśniki. Zobacz, że Bellatrix już tutaj czeka. Może usiądź sobie tutaj, tak, usiądź sobie i poczekaj na te pyszne naleśniki z owocami. Selena, w ogóle jak tam twoja energia?
No ciężko, będziesz musiała pójść spać. To jak sobie zjecie. Wiesz co, Kiara? No właśnie, miałam cię wołać do domu, ale ty już sama... Dobra, Selena, nikt tego nie widział. <laughs> Nikt tego nie widział. Ty już sama idziesz, widzę, do swojej siostrzyczki, chcesz z nią porozmawiać, więc dobrze, że zmierzasz do domu. Proszę, częstuj się, Bella, bierz talerz i ty, Kiara, też. Też jak przyjdziesz do domu, to sobie zjesz. Myślę, że to jest dobra pora na śniadanie. Selena, co? Pachnie ci, tak? Pachną ci te naleśniczki. Nie rób smaka, wiesz? <laughs> Nie rób smaka. Właśnie, mamy 200 simoleonów. Ja bym chciała sobie zobaczyć, ile nas będzie kosztować w ogóle to nowe łóżko, więc przechodzimy sobie do trybu kupowania. No i zobaczcie, że łóżko dla Kiary kosztuje 200 simoleonów, więc teoretycznie moglibyśmy je teraz kupić, ale ja bym chciała mieć jeszcze simoleony na to, żeby móc namalować obraz. Więc na razie sobie darujemy, ale przynajmniej wiemy, że kosztuje 200 simoleonów. Zobaczę jeszcze tylko, ile kosztuje ta lampka. Lampka kosztuje 60 simoleonów, więc nie jest tak źle, powinniśmy sobie poradzić. Także Selena, jak zjesz, to może nie będziesz rozmawiała z Bellą, tylko może jeszcze dasz radę, co? Zostaw te talerze, może jeszcze dasz radę namalować chociaż jeden obraz. Klasyczny, duży niech będzie. I o, tutaj upał był, tak, ale już idziesz do domu, w domu jest chłodno, będzie okej. No i jak właśnie namalujesz, Selena, ten obraz, to mam nadzieję, że będziemy mieli tyle simoleonów, żeby móc kupić łóżko, móc kupić lampkę, no i ty wtedy też będziesz mogła pójść sobie odpocząć. Co się dzieje? Jesteś zmęczona. No tak, jesteś zmęczona, ja wiem, no ale ciągle masz koszmary, wiesz? Ciągle masz koszmary, no i się budzisz, no i dlatego potem jest jak jest, że za dnia jesteś niewyspana. Mam nadzieję, że twoje problemy, Bella, niedługo się skończą. I jak? Smakują ci naleśniczki, co? Dobre mama zrobiła? No tak, bardzo dobre. Nie, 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 nie będziesz rozmawiać z mamą. Ty idź sobie spać, Bellatrix, wiesz? Idź sobie spać, tak. Zapraszam cię do łóżeczka i życzymy ci słodkich snów. Kiara, jak zjesz, to pokaż, jak ty się czujesz. No, całkiem nieźle. Ty nie możesz iść spać, bo nie masz łóżeczka <laughs> chwilowo, więc może mogłabyś się po prostu czymś pobawić. Może w takim razie, żeby tam nie gaworzyć do pluszaka, kiedy twoja siostrzyczka śpi, to znowu przejdziesz do układania klocków. No na razie tylko te klocki. Zresztą w ogóle właśnie, Bella, ty masz chyba wszystkie zabawki w wyposażeniu, co? Tak. Ja widziałam, że ty bardzo lubisz tego motylka, więc motylka ci zostawię, ale dasz swojej siostrze kotka. Musicie się dzielić zabawkami, macie tylko dwie, więc jakoś tutaj musi panować sprawiedliwość w tej kwestii. I może właśnie jak poukładasz sobie troszeczkę klocki, to potem się pobawisz kotkiem, Kiara.
Selena, jak ci idzie? O, tutaj już taki naprawdę wypaśny obraz widzę. No dobrze, aha, właśnie. I zobaczcie, mamy nastrójnik, uwielbiam malować. Selena jest w swoim żywiole. Simowie, którzy robią to, co lubią, lepiej się bawią. Świetnie. No i powiększająca się rodzina, aż ciepło się robi na sercu, kiedy w pobliżu jest nowy członek rodziny. Czyli nasza Selena jest bardzo szczęśliwa, teraz jest w ogóle bardzo pewna siebie. Super. Może, o zobaczcie, 419 simoleonów. Świetnie, Selena, jestem z ciebie bardzo dumna. Sprzedajemy ten obraz, no i co? W takim razie ja idę na zakupy. No i gotowe, mamy już łóżeczko, mamy też lampkę. No i ogólnie ja co do tej lampki byłam na początku trochę sceptycznie nastawiona, bo ogólnie nie przepadam za używaniem jej i ogólnie jakoś ona średnio mi pasuje do tego wyzwania. No ale jednak chciałabym, żeby wszystkie nasze córeczki spały spokojnie w nocy, więc no mamy lampkę i niech ona sobie stoi tutaj właśnie na tej półce, to znaczy wiem, że ona jest wisząca, ale jak jest tutaj umieszczona, to tak wygląda, jakby sobie stała na tej półce i wiecie, równo świeci jednej i drugiej córeczce, więc niech tak zostanie. Zresztą pamiętam właśnie, że jak grałam Nowe Życie Shani, to tam nasza Kelaja miała lampkę, no i nie miała problemu z koszmarami, więc mam nadzieję, że tutaj będzie tak samo. Dobrze, ty masz zadania, Selena w takim razie nie będziesz dryfować na plecach, ty musisz tutaj pójść sobie spać. Chodź, łóżeczko cię już woła, zasłużyłaś na odpoczynek, za tobą naprawdę ciężka i pracowita noc i dzień, i poprzedni dzień, także odpoczywaj dziewczyno i ładuj się. No i co, Kiara, zostałaś sama na placu boju. Potem w ogóle jak nam dziewczynki podrosną, to będą mogły nam pomagać, bo tutaj widzicie, że mamy talerze w ogóle do pozmywania. No, mamy co robić w tym domu i potem właśnie, kiedy nasze córeczki będą starsze, to na pewno będzie Selenie troszeczkę łatwiej. Co to było? <laughs> Widzieliście to? Jeju, te błędy z tymi małymi dziećmi są przerażające, jak one się tak rozciągają. Ojejku, dobra, schowam te naleśniki do lodówki. No i w ogóle widzę, że znowu mamy upały. I co ty byś chciała? Czytanie książki, dobrze, to mi pasuje i chciałabyś sobie gaworzyć do Seleny. A jak słodko, dobrze. Jak ty się tam masz? No naprawdę powoli ta energia ci rośnie. Teraz to w ogóle ona tak naprawdę nie rośnie. Ja nie wiem. Przecież śpisz, to powinnaś się ładować. O, teraz tak powolutku, powolutku. No dobrze, no. Niech tak będzie. Kiara właśnie skończyła bawić się klockami, teraz zapewne przejdzie do kotka. Tak, no super. Zobaczcie, fala upałów, no to się nam porobiło. Jak tam... Znowu masz koszmar?
Ale jak to? Przecież kupiliśmy lampkę. To co, ja kupiłam złą lampkę? Teraz to ja już nie wiem sama, o co chodzi z tą lampką. O, no dobrze, no a może po prostu, wiecie, może po prostu Bella jest taka troszeczkę, o właśnie, że jej się ciągle śnią koszmary, no i potem właśnie jest jak jest, co? No, teraz jestem troszeczkę zaskoczona, szczerze mówiąc, no bo przecież lampka działała, mi w serii z Shani też działała zawsze, kupiliśmy ją, no a Bella i tak ma koszmary, ale wiesz co? Nie budź mamy, może skoro musisz się komuś wygadać, to porozmawiaj sobie właśnie z Kiarą, może się z nią w ogóle pobaw, co? No, pobawcie się razem, to ci się powinien humor poprawić. I co ty byś chciała porozmawiać o superbohaterach, dobrze. I poprosić Selenę o zabawę. No dobrze, też niech tak będzie. No i wiecie co, tak sobie teraz poczytałam i się okazuje, że jednak początkowo dobrze myślałam, bo mi się wydawało zawsze, że ta lampka działa głównie na potwory spod łóżka. No i właśnie tak się okazuje, że tak, ona działa głównie na potwory. Ja dobrze myślałam, szczerze mówiąc. Ale no myślałam, że skoro działa na potwory, to może na koszmary też. No i niestety nie. Okazuje się, że na koszmary najlepiej działa czytanie po prostu bajeczki na dobranoc. Tutaj z tym będzie ciężko w naszym wyzwaniu, bo Selena jest jedna, dzieci jest dużo i na razie może być z tym ciężko. No i trudno, no po prostu będziemy musieli akceptować to, że nasze dzieci mają koszmary, może po prostu Bella tylko taka jest. No ale jeśli chodzi o lampkę, to powiedzmy to sobie raz porządnie, że lampka działa na potwory spod łóżka, a nie na koszmary. No dobrze, ale nie szkodzi i tak warto było ją kupić, przynajmniej nasze córeczki mają ładną po prostu nocną lampkę i już przynajmniej właśnie te potwory nie będą ich dręczyć, już starczy, że będą miały koszmary. Dobrze, Selena, idziesz tam z tym spaniem? Idziesz, idziesz, dobrze, to sobie śpi. No i tak. Wiesz co, może w takim razie pójdź sobie, skorzystaj z nocnika, a ty w ogóle jak ty się tam masz? Bo ty korzystałaś z pieluszki, teraz tak mi się przypomniało. I co, my nie musimy ci nic, nie musimy cię jakoś wykąpać czy coś? Przewiń, no właśnie, Selena, <laughs> wiesz co? A tutaj była normalnie pieluszkowa sprawa i tak Kiara chodzi teraz. No trzeba się tym zająć. Jak tylko się wyśpisz, to musisz się koniecznie tym zająć, albo wiesz co, nie, mi po prostu nie pozwala sumienia, żeby ona chodziła w brudnej pieluszce. Może zamiast ją przewinąć, to ją po prostu wykąpiesz. To wykąp najpierw Kiarę, potem wykąpiesz Bellę. <laughs> No tak właśnie. Wiem, dużo tych obowiązków, ale zajmij się tym, to tutaj już się nie baw. Bellatrix ma trzeci poziom umiejętności korzystania z nocnika, bardzo dobrze. No i co Selena z tym kąpaniem? Chodź, tak jak ci mówiłam, wykąp Kiarę, ona nie może mieć brudnej pieluszki, no. Proszę cię. <laughs> Ja o tym zapomniałam, a to przecież jest taka ważna sprawa, no dziecko nie może chodzić brudne, no.
Hakyoi Limla? Kimaya.
Tak, więc idziemy się myć, myju, myju. Tutaj nocniczek załatwiony. Wiesz co, to może skoro nie chcesz spać, to chodź, zdrzemniesz się tutaj. Może tutaj nie będziesz miała koszmarów przynajmniej, Bella, co? No i zobaczcie, w łazience się myjemy, jest kaczuszka, jest gąbeczka, także zaraz Kiara będzie czysta i bardzo dobrze. Przy okazji robimy chlapu chlapu, tak, zaraz będzie cała podłoga do wycierania oczywiście. No i już, Kiara jest gotowa i jest pobudzona, ale jest też bardzo zmęczona, więc faktycznie idź sobie spać. No niestety nie będziemy ci czytać bajeczki. A ty, Bella, wiesz co, skoro sobie śpisz, to może my cię nie będziemy budzić, co? Może nie będziemy, więc ty, Selena, sprzątnij te talerzyki w międzyczasie, skoro twoje córeczki stwierdziły, że idą spać. No i mogłabyś też wypolerować ten nocniczek przy okazji. W ogóle widzę, że tutaj nam się pranie zbiera. Jeszcze niedługo będziesz musiała zrobić właśnie pranie, niestety ręczne, no bo przecież nie mamy tutaj pralki. Zobaczcie, tutaj stoi już miska gotowa. O, właśnie, jak tam się mają nasze robale? Wszystko jest z nimi okej. Ta kondycja się troszeczkę obniża, moglibyśmy je pielęgnować, ale chwilowo nie mamy na to czasu. No i tu, jeśli chodzi o nasze roślinki, to nic na razie nie ma. Aha, nie, jest plon, dobrze. No to skoro już chodzisz, to zbierz ten plon, też sobie go sprzedamy i już sprawy ogródkowe będziesz miała z głowy. Tutaj w ogóle Selena może sobie pływać, jak widzicie, tutaj jest wejście, no ale chwilowo ciągle coś robimy innego i nie ma na to czasu, żeby Selena mogła się zrelaksować. Też w ogóle w przyszłości chciałabym kupić taki basenik naszym dziewczynkom, żeby też mogły sobie fajnie spędzać czas na świeżym powietrzu. Trzeci poziom ogrodnictwa, super. Może sobie sprzedamy to, co tutaj mamy w wyposażeniu. No, dobrze. I tak, mamy 370 simoleonów. To może ja sobie zobaczę, ile kosztuje ten basenik. Zobaczcie, kosztuje tylko 120 simoleonów, więc oczywiście kupujemy. A na razie postawię sobie go po prostu tutaj. O, jakoś tak, niech będzie. I nasze dziewczynki będą mogły się fajnie schłodzić, kiedy mamy upały. No super. O, etap osiągnięty, mamy wypełniony poziom aspiracji. Teraz musimy wbić czwarty poziom umiejętności wychowawczych i skarcić dziecko. No tak, wiadomo, trzeba wychowywać, więc czasami trzeba zwrócić też uwagę. Selena chce się czegoś napić, więc niech idzie. No i tak, co chcesz? Zobaczymy, czy to mleko, czy to woda. O, też wyrzucanie śmieci jest dla ciebie paskudne, naprawdę. No dobrze, no skoro tak, to dobrze. Bella, czego ty tutaj się uczysz przed sen, ty mi powiedz, co? <laughs> Ty miałaś spać i odpoczywać, a nie się czegoś uczyć. Już zaraz jej się drzemka skończy, więc w takim razie Selena, No, wykąpiesz ją też, bo tam widziałam, że no tak, higiena jest potrzebna, więc musisz ją wykąpać. Proszę, Bellatrix, idziesz do kąpieli. No i tutaj drzemka przebiegła pomyślnie, więc może też nasza Bella po prostu woli sobie spać tutaj na kanapie niż sama w pokoju w łóżeczku.
Arsagafrabe. Varanoi.
Może dlatego ma koszmary, no bo zobaczcie sami, że na razie nie zapeszam, naprawdę nie zapeszam, ale Kiara śpi sobie spokojnie i nie ma żadnych koszmarów. No, to dobrze. Naprawdę, tematem przewodnim dzisiejszego odcinka są koszmary i lampka na potwory. <laughs> No dobrze, ale przynajmniej mamy już sprawę wyjaśnioną. Ojejku.
Oh, Devine.
No, chlapie, chlapie, co? No. I też mamy kaczuszkę, też mamy gąbeczkę i zaraz nastanie czystość.
You.
Tak, wielka radość. I mamy czwarty poziom umiejętności wychowawczych. Super. Wiesz co, Bella, w takim razie jak się wykąpiesz, to może ja cię poślę też do spania. Albo nie, no bo w sumie ja bym chciała, wiecie, tak w miarę ustawić te nasze dziewczynki, żeby nie było, że one będą żyły tak jak Selena. W sumie to teraz nie wiem za bardzo, co mam zrobić z Bellą.
Closey.
A może Bella pójdzie przetestować nasz basenik i Kiara też. Jest zmęczona, wiem, ale może dają radę, więc chodźcie, zobaczycie sobie ten basenik. Podejdź tutaj, ty też i ty, Selena, też. No i zaraz tutaj powsadzasz dziewczynki i mogą sobie fajnie, mam nadzieję, że fajnie spędzić czas. Mam nadzieję, że im się spodoba. No tak, ty już jesteś pierwsza oczywiście. Będziesz musiała chwilkę poczekać, aż one tutaj dodreptają. Zobaczcie, idą takie dwa małe szkraby. Jakie to jest słodkie. Idą, idą, tak. Sprawdzisz. Chcesz sprawdzić, jak się ma? No zaraz się dowiesz, jak się ma, nie musisz się tutaj wyrywać. Może w międzyczasie popielęgnuj, co? Zdążysz? Wątpię, ale spróbować warto. <laughs> O tak, no, takie słodkie robaczki, no, tak bardzo ich nie lubię, tak dzigu dzigu, tak bardzo ich nie lubię, ale muszę się do nich uśmiechać, bo mam z nich simoleony, tak.
Ooh. Oh.
<laughs> I w tle te nasze dziamdziamy idą, widzicie? No, fajnie, fajnie, mamy dużo życia w naszej rodzinie, no i zobacz, Selena, zdążyłaś. Więc umieścisz Kiarę i zobaczymy, czy w ogóle możemy obie naraz. W sumie to nie wiem, więc zaraz się przekonamy.
Exenoy
Nie, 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 nie ma odwrotu. Bella, stój tu. O, Kiara i Selena bardzo się teraz przyjaźnią, świetnie. No i co? Możesz jeszcze też umieścić Bellę, czy nie?
Przed chwilą zauważyłam, że zapomniałam zmienić Kiarze strój kąpielowy, ale już to naprawiłam, już to nadrobiłam. Ma ładny teraz strój kąpielowy pasujący do jej kokardki. No i tak teraz właśnie trwają zabawy w basenie. Jeśli chodzi o Bellę, to posłałam ją spać, dlatego że ona była bardzo marudna, więc niech sobie po prostu pójdzie spać. Zresztą nie ma się co dziwić, ona jeszcze ani razu w pełni się po prostu nie wyspała. Dobrze. No i tak, jest 17, więc w takim razie może poślę nasze dziewczyny spać. No bo dobrze wiecie, że Selena spać w nocy nie może, więc ona teraz ma ostatni moment, żeby się troszeczkę naładować. Dobra. I co? Tutaj znowu była chyba pieluszka, co? No właśnie, widzę, że tak. No ładnie, Kiara. No i co? I teraz będę cię musiała jeszcze przewinąć. Więc tak, w takim razie Selena, zostaw to łóżko. Chodź tutaj. Chodź tutaj, będziesz musiała ją przewinąć. I znowu robimy bałagan. Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Bo robienie bałaganu to jest najlepsza rzecz na świecie, a mama potem będzie sprzątać. Tym razem rozsypujemy jakiś proszek, jakaś mąka, cukier, nie wiem, coś w tym stylu. Widocznie, no faktycznie, przecież Kiara będzie w przyszłości zajmować się gotowaniem i będzie żarłoczkiem, no więc ona po prostu już ciasto piecze, no zobaczcie, to przecież widać tutaj wielki talent, no. Naprawdę. Dobra, przewijamy się szybko, szybko, bo tutaj naprawdę już nie mamy czasu. Tak, szybko, szybko zmieniamy. Tak, no, niezbyt ładne zapaśki. Rzucamy, jasne, w krzaki, wiadomo. No i Selena, idziesz spać, ty też idziesz spać, dokładnie. Ja ci tutaj jeszcze tylko kliknę, żeby mieć pewność, że dotrzesz do tego łóżka, więc wy idziecie, dziewczyny, się ładować. I mam nadzieję, że tym razem bez żadnych przeszkód. No i co? Widzicie sami. Mamy bałagan tu, mamy bałagan w krzakach. Ogród woła o wodę. <laughs> Robaki też trzeba za chwilę jeszcze pielęgnować, bo przecież mamy jeszcze te do zajęcia się nimi. No naprawdę mamy co robić, ale wiecie, wszystko po kolei, nie wszystko w jednym odcinku. Dlatego ten dzisiejszy odcinek będę sobie pomalutku kończyć. I tak, cieszę się, że nasze wyzwanie idzie powoli, powoli do przodu, oby tak dalej. Cieszę się też, że część z Was zainteresowało się tym wyzwaniem na tyle, że sami zaczęliście w nie grać. Dużo to dla mnie oczywiście znaczy i ogólnie też mam nadzieję, że nasza seria będzie się fajnie rozwijać i że teraz z odcinka na odcinek będzie się działo coraz więcej i będzie po prostu ciekawie. No i co? Kończę. Jak zawsze mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek podobał Wam się. Dziękuję Wam za to, że byliście ze mną i do usłyszenia już wkrótce. Pa, pa!